Indeksy na historycznie wysokich poziomach. Zmienność w okolicach tegorocznych minimów, wciąż wisząca nad rynkami niepewność związana z cłami, a to wszystko przed publikacją najważniejszych wyników spółek z amerykańskiego rynku. Nazywam się Tymoteusz Turski, jestem analitykiem rynku akcji X T B i chciałem dziś razem z Wami przyjrzeć się temu, co czeka nas w trakcie startującego sezonu wyników za drugi kwartał. Dlaczego to jest tak ważny okres? Jakie są oczekiwania rynku? Na co przede wszystkim zwrócić uwagę oraz jak dokładnie będzie wyglądało to święto inwestorów? O tym wszystkim powiemy sobie już w tym odcinku. Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, czym w ogóle jest sezon wyników. Co kwartał spółki prezentują swoje wyniki za ostatnie trzy miesiące, dając możliwość inwestorom spojrzeć w głąb biznesu przez nie prowadzonego. W ten sposób inwestorzy mogą zobaczyć dane podpierające rynkowe wyceny. Spółki, prezentując swoje wyniki, publikują twarde dane finansowe, czyli po prostu swoje sprawozdania finansowe za ostatnie trzy miesiące, prowadzą konferencje wynikowe oraz pokazują prognozy na kolejne kwartały. Wszystkie te elementy są ważne z perspektywy inwestorów i każdy z nich pełni istotną rolę w kształtowaniu wyceny spółki. Przeanalizujemy je teraz krok po kroku. Pierwszy element, czyli sprawozdanie finansowe, pozwala inwestorom zbadać, jak radziła sobie spółka przez ostatnie trzy miesiące. Jak wyglądają przychody, jaka jest ich struktura, jak kształtuje się bilans, jaka jest finansowa kondycja spółki, jak prezentują się marże operacyjne, a także jak wartości te zmieniły się w stosunku do poprzedniego roku czy kwartału. Oczywiście porównywanie obecnych wartości do historycznych wyników jest podstawą analizy wyników, ale pamiętajmy, że giełda cały czas stara się wycenić przyszłość. Stąd w krótkim terminie wahania wyceny spółek po publikacji wyników w dużej mierze zależą przede wszystkim od oczekiwań rynkowych. Przed publikacją wyników domy maklerskie i analitycy starają się prognozować wyniki spółek, a średnia z tych prognoz określana jest mianem oczekiwań konsensusu analityków lub bardzo często mówi się na to po prostu oczekiwania rynku. Jeżeli spółka zaraportuje wyniki niższe od oczekiwań, oznacza to, że radzi sobie gorzej niż wcześniej przewidywano. Stąd zwykle taka informacja może powodować przeceny na giełdzie. Na pierwszy rzut oka analogiczna sytuacja powinna mieć miejsce w odwrotnym scenariuszu. To znaczy, jeżeli spółka zaraportuje wyniki lepsze od oczekiwań, powinniśmy zobaczyć wzrosty na giełdzie. Niestety na giełdzie bardzo rzadko możemy spotkać się z określeniami zawsze i nigdy. Również i w tym przypadku trendy nie zawsze się sprawdzają. Dlaczego? Spółki amerykańskie przyzwyczaiły inwestorów do regularnego przebijania oczekiwań rynkowych. Od pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku spółki w indeksie S and P pięćset co kwartał raportowały wyższe wyniki od oczekiwań. Stąd można powiedzieć, że szczególnie w obliczu tak wysokich wycen inwestorzy dodają pewną premię oczekiwanego przebicia prognoz do wyceny spółki. Aby notowania spółek utrzymały wysokie wyceny, spółki muszą nie tylko przebijać oczekiwania, ale także upewnić inwestorów, że ich sytuacja poprawia się w kontekście kolejnych kwartałów. W ten sposób przechodzimy do pozostałych dwóch kluczowych elementów publikacji wyników: konferencji wynikowej oraz prognoz na kolejne kwartały. W obszarze konferencji wynikowej zawarte są wszelkiego rodzaju dodatkowe informacje o sytuacji spółki. Najważniejsze wydarzenia, wyzwania, z jakimi firma się mierzy, kluczowe projekty czy nadchodzące zmiany. Zawarłem te wszystkie elementy w określeniu konferencja wynikowa, ponieważ to właśnie w jej trakcie zarząd te informacje podaje oraz odpowiada na pytania inwestorów czy analityków związane ze swoją działalnością. Wyceny niektórych spółek są dużo mocniej narażone właśnie na takie informacje niż nawet na same dane finansowe. Tutaj świetnym przykładem może być Netflix. Jego wyniki za pierwszy kwartał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Okazały się one bowiem znacznie lepsze od zeszłorocznych, przebiły także oczekiwania analityków, a mimo to notowania spółki spadły ponad dziewięć procent po publikacji. Dlaczego? Firma zapowiedziała zaprzestanie publikacji liczby subskrybentów, co rynek przyjął jako potencjalny sygnał problemów w zwiększeniu skali działalności. Widzimy wobec tego, że czasami to właśnie te dodatkowe informacje o działalności spółki mogą mocniej kształtować wycenę rynkową niż same dane finansowe. Ostatnim kluczowym elementem są prognozy spółek na kolejne kwartały. Niektóre spółki dzielą się swoimi przewidywaniami oraz celami finansowymi na kolejne kwartały, co pomaga inwestorom wyczuć, jakie perspektywy je czekają. Jeżeli zarząd podwyższa swoje oczekiwania w stosunku do poprzednich raportów, często przyjmowane jest to pozytywnie przez rynek. Skoro już wiemy, jakie elementy sezonu wyników są najważniejsze, przyjrzymy się, jakie tematy będą najistotniejsze z perspektywy tegorocznych wyników za drugi kwartał. Według nas najważniejszymi elementami tego sezonu będą temat ceł, prognozy spółek na kolejne kwartały, wysokie wyceny oraz dynamiki w sektorze sztucznej inteligencji. Wciąż operujemy w otoczeniu podwyższonej niepewności związanej z cłami. Co prawda Trump zawarł już pierwsze umowy z Wietnamem oraz z Wielką Brytanią, ale dalej większość krajów wciąż jeszcze nie wyjaśniła kwestii celnej ze Stanami. Inwestorzy pozycjonują się obecnie tak, jakby cła przestały być istotne dla rynków. Jednak warto pamiętać, że ich wpływ może być widoczny w wynikach spółek. Stąd inwestorzy szczególnie uważnie będą śledzić informacje ze spółek odnośnie potencjalnego wpływu ceł na działalność operacyjną. Dodatkowo konsensus rynkowy ze względu na niepewność wokół ceł przewiduje najwolniejsze tempo wzrostu zysków na akcje spółek w indeksie S and P pięćset od czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co widać na zaprezentowanym wykresie. Niebieskim kolorem zaznaczone jest oczekiwane tempo wzrostu przed publikacją wyników, a żółtym finalny wzrost zysków na akcje zaraportowany przez spółki. Stąd wydaje się, że spółki mają obecnie relatywnie niską poprzeczkę do przebicia, a to może stanowić podstawy pod utrzymanie obecnie wysokich wycen. Jak również pozostawia przestrzeń pod kontynuację wzrostów. Po drugie, istotnym elementem kształtującym sentyment inwestorów w trakcie ostatniego sezonu wyników były prognozy spółek, a raczej ich wycofanie.
Niepewność związana z cłami po dniu wyzwolenia sprawiła, że część spółek zawiesiła lub obniżyła swoje prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ewentualny powrót do publikacji prognoz może wspomóc notowania spółek. Świetnym przykładem jest Delta Airlines, która w trakcie zeszłotygodniowej publikacji wyników za drugi kwartał powróciła do prognoz na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Tym samym notowania wzrosły aż o około dwanaście procent. Oczywiście jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale może stanowić pewien promyk nadziei. Dwa poprzednio omówione elementy możemy traktować w takim razie jako potencjalnie pozytywne sygnały przed sezonem wyników, natomiast największym wyzwaniem tego okresu będzie utrzymanie wysokich wycen rynkowych. Indeks S and P pięćset wyznacza nowe historyczne szczyty. Jednak wycena ta przede wszystkim napędzana jest niewielką liczbą największych spółek. Jedynie sześćdziesiąt procent spółek z indeksu jest obecnie notowana powyżej S M A dwieście, czyli średniej kroczącej za ostatnie dwieście sesji. Jak widać na wykresie, zwykle kiedy S and P pięćset wyznaczał nowe szczyty, udział tych spółek był wyraźnie wyższy. Mocna koncentracja indeksu sprawia, że jego wycena jeszcze mocniej zależy od sentymentu do dużych spółek. Aby wzrost został utrzymany, pozytywny trend big techów musi zostać utrzymany lub mniejsze spółki muszą dołączyć do tego rajdu. Stąd dwa najważniejsze wyzwania tego sezonu to wysokie wyceny i trendy w sztucznej inteligencji, które dotąd kształtowały wyceny największych spółek. Na sam koniec przyjrzyjmy się, jak dokładnie będzie wyglądać sezon wyników. Pierwszy tydzień od czternastego lipca do osiemnastego lipca zdominowany będzie przez duże banki ze Stanów Zjednoczonych. Swoje wyniki zaprezentuje także w czwartek PepsiCo, a po zamknięciu rynku Netflix. Kolejny tydzień od dwudziestego pierwszego lipca do dwudziestego piątego lipca przyniesie pierwsze odpowiedzi dotyczące dużych spółek technologicznych. Swoje wyniki pokaże Tesla dwudziestego trzeciego lipca, czyli w środę, oraz Alphabet, a dzień później Intel. W kolejnym tygodniu czekają nas publikacje od największych big techów. W środę trzydziestego lipca raport pokaże Meta oraz Microsoft, a w czwartek trzydziestego pierwszego lipca poznamy wyniki Apple. W poniedziałek czwartego sierpnia wyniki zaprezentuje Berkshire Hathaway, a w środę szóstego sierpnia poznamy wyniki Walt Disney oraz McDonald's. Na wyniki Amazonu poczekamy do siódmego sierpnia, czyli do czwartku. Publikację wyników siedmiu wspaniałych zakończy w środę dwudziestego siódmego sierpnia Nvidia. Jeżeli chcecie być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata rynków finansowych oraz śledzić sezon wyników za drugi kwartał, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube, a także pamiętajcie, by śledzić nasze wiadomości i analizy na platformie X T B, gdzie w trakcie tego sezonu wyników będziemy komentować i analizować publikacje wynikowe najważniejszych spółek. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.